Prace idą bardzo szybko. Firma weszła na budowę już dwudziestego szóstego listopada. Przekazaliśmy teren budowy. Jak widzimy, prace mocno zaawansowane. Firma chce wykorzystać odpowiednią aurę. Warunki są bardzo sprzyjające jak na tą porę roku. Już część chodnika jest wykonana. Wstępnie już mamy utwardzone miejsca pod parking. Wykonana jest również kanalizacja deszczowa. Także sądzimy, że inwestycja, która ma się zakończyć dwudziestego szóstego września, sądzimy, że ona jednak będzie wykonana troszeczkę wcześniej. Docelowo zostanie wykonany łącznik ulicy Piłsudskiego oraz Dworcowej. Jest to odległość około dwustu czterdziestu pięciu metrów. Przy tej drodze powstanie jednostronny chodnik dwumetrowy oraz miejsca parkingowe, które będą mieściły sześćdziesiąt cztery pojazdy.